Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Marianna Schreiber, witaj.
Witaj, Łukaszu, cześć kochani.
Na początku chciałem, żebyś skomentowała i powiedziała o swoich wrażeniach z walki, jeśli chodzi o Lexy Chaplin i Martę Linkiewicz, no bo dziewczyny dały naprawdę bardzo fajny, dynamiczny pojedynek.
No tak, to był niesamowity pojedynek i w ogóle siła, charakter, umiejętności, wszystko tam było. No, to był pojedynek na coś więcej niż na freak fighty tak naprawdę. No więc można im pogratulować. Szkoda, że tak się skończyło, bo gdzieś tam liczyłam na to, że Lexy da radę wyjść do walki ze mną. No, nie dała rady i dlatego też nie było mojej walki. Wiem, że wiele osób na to czekało.
Jak zobaczyłeś, jak prezentuje się Lexy, no to trochę obaw przyszło do ciebie, do twojej głowy, jeśli chodzi o właśnie potencjalną walkę z Lexy?
No tak, oczywiście. Oczywiście, że tak, więc też wiadomo, że miałam obawy i tak dalej, ale chciałam po prostu wyjść, bo wiem, że wiele osób przyjechało dla walki mojej z Gochą i chciałam to zrobić dla ludzi, dla fanów, tak, i tyle. I po prostu no szkoda, że tak to wyszło.
Dobra, powiedz mi, jak zobaczyłaś, jak hala reaguje na pojedynki, to jeszcze bardziej było ci przykro, że ta walka twoja nie dojdzie do skutku, czy z Gosią Magical, czy właśnie z Lexy?
No tak, bardzo. No, to było w ogóle, to miało być w ogóle pierwsze takie moje takie duże wydarzenie, tak? Bo pierwsza walka na Santa Cloud to była też z publicznością, ale dość mało, tak? I tutaj to już miało być takie coś takiego ogromnego, takiego wow. No i też wiem, że jednak było ogromne poruszenie w mediach. No wiadomo, co przeżyliśmy, to nasze. I no szkoda, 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 wielka szkoda. Szkoda, że się nawet nie udało po prostu też wyjść na koniec do tego oktagonu, powiedzieć kilka słów do mikrofonu, do ludzi, no bo też jakby ja uważam, że to jest też takie słabe, że po prostu nie było takiego pożegnania z widzami, tak? No, wiem, że tam były jakieś zamieszki, tak? Nie byłam tam na dole, tylko ja oglądałam gdzieś tam z szatni, tak? Więc zobaczyłam to samo, co zobaczyli widzowie, czyli urwanie, tak? Ale jakby miałam właśnie wyjść, jeżeli Lexy nie wyjdzie do tej walki ze mną, miałam wyjść, miałam właśnie podziękować widzom, podziękować też wszystkim ludziom, którzy przyjechali dla Gochy, tak, mieliśmy zrobić brawa i wszystko, no ale no, wyszło jak wyszło i po prostu nie chciałabym tylko, żeby ktoś po prostu mnie obwiniał za to, bo to po prostu nie jest moja wina.
A powiedz mi, jak dogrywaliście, dogadywaliście szczegóły tego aneksu do umowy, czy tam nowej umowy do walki z Lexy, to jakie jeszcze dziewczyny były grane? Tak, oczywiście w cudzysłowie.
No, rozmawialiśmy o Lalunie, tak?
Tak naturalne chyba byłoby zastępstwo.
Tak, też był temat właśnie Wiktorii Aroniewskiej. Też był temat, teraz już nie pamiętam, ale jest jeszcze taka jedna osoba była, taka też dość mocno wysportowana.
Dominika Rybak?
Nie, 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 nie Dominika Rybak, tylko
Patrycja Wieja?
też nie. Wiem, że był temat Zusie też.
O.
Był też temat, no było naprawdę kilka dziewczyn i po prostu nie udało się.
A dlaczego się to wysypywało? One nie chciały?
No nie udało się i ja to zostawiłam też mojemu teamowi, mojemu menadżerowi, tak? Ja w tym czasie, kiedy toczyły się te rozmowy, to byłam na komisariacie po prostu z organizatorami w sprawie Gochy, więc jakby no też tylko dostawałam po prostu SMS-y, czy się zgadzasz, czy chcesz, czy tak dalej. I ja wtedy już miałam takie emocje, że ja się nie zastanawiałam nad tym, że do tej przeciwniczki to powinnam ćwiczyć pół roku, a do tamtej rok, a do tamtej powinnam coś innego umieć, tylko po prostu wiem, że ci ludzie przyjeżdżają coś zobaczyć i chciałam po prostu im to pokazać, tak? Czekałam. Ja też, to mnie kosztowało bardzo dużo wyrzeczeń. Ja się przygotowywałam po walce z Moniką. Od razu 2 dni później, nawet nigdzie nie pojechałam, tylko 2 dni później wróciłam na matę i miałam treningi indywidualne, treningi grupowe z trenerem personalnym, więc mnie to kosztowało dużo wyrzeczeń. Zawiesiłam swoją pracę na uczelni, żeby się temu poświęcić i tak dalej. No i no wszystko na marne. Znaczy, może nie do końca na marne, no bo wiadomo, że to też gdzieś tam to nie jest tak, że ja teraz z tego rezygnuję, tak? No bo wiem, że jest plan, żeby po prostu walka z Gochą odbyła się na Clout 5 8 czerwca.
A nie miałaś takich obaw, że ta walka, potencjalna walka z Lexy jest tylko na papierze? No bo wiele osób pisało, jak Clout MMA <clears throat> ogłosił tę walkę na zastępstwo, że Lexy nie da rady wyjść, no bo jednak ten pojedynek z Martą Linkiewicz będzie bardzo ciężki, bardzo zacięty. No i taki też był. No, Lexy zaprezentowała się świetnie. Myślę, że wiele osób zdziwiło się, jak Lexy dobrze, dobrze wygląda po takiej przerwie. Nie odstawała od Marty, przegrała, no ale bój był bardzo fajny. Nie miałaś też takich obaw jak ludzie właśnie, że no, ciężko będzie do tej walki Lexy mimo wszystko wyjść po boju z Martą Linkiewicz?
Nie wiem, wiesz co, ja rozmawiałam
Że to takie zastępstwo dla zastępstwa.
z Lexy, znaczy zamieniłam z nią kilka słów. Też tutaj rozmawiałam z organizatorami i też rozmawiałam i z trenerem i tak dalej i wszyscy twierdzili, że właśnie jest tak pół na pół, tak? Więc dlatego czekaliśmy do samego końca. Ja nawet nagrywałam stories jeszcze po walce Marty z Lexy, że jeszcze dalej nie wiemy, czy Lexy wyjdzie, tak? Wiem, że jak Lexy wróciła do szatni, to było podejrzenie właśnie tego złamanego palca, ale tam było tak, że ona jest w stanie wyjść, tak? Były właśnie takie głosy, że ona wyjdzie, tak? Więc gdzieś tam też czekaliśmy, czekaliśmy, no ale ostatecznie właśnie jej trener się nie zgodził i I taka była decyzja.
No szkoda, bo ty mogłaś uratować honor Akademii Sportów Wilanów wczoraj, no bo i Lizak przegrał, Minda przegrał, no a ty mogłaś wyjść i po prostu...
No ale te osoby, czyli Lizak i Minda, pokazali wolę walki, charakter i pokazali swoje umiejętności. I to, że ktoś przegrywa, to nie znaczy, że trzeba ratować jego honor, bo
Jezu, chodzi mi o honor, wiesz, Jezu, chodzi mi o taki honor zwycięstw, nie? Nie, że honor po przegranej walki.
no wiesz, raz wygrywasz, raz przegrywasz, znaczy chyba wolałabym przegrać, niż żeby mi się stało coś takiego, co się stało wczoraj, że nie wyszłam wcale, no bo jedyne kiedy widzieli mnie widzowie, to w momencie prezentowania zawodników i w studiu z Lexy, tak? No więc to no trochę to wiesz, no
Duży niedosyt, co?
nie, no czekałam, wiesz, już miałam zawinięte te ręce, czekałam do końca.
Włosy zrobione.
No to włosy włosami, to wiesz, to nie o to chodzi. Chodzi o takie nastawienie po prostu bojowe, tak? To też może ludzie nie wiedzą, ale to też jest tak, że tacy nawet zawodnicy jak my tutaj w tych freak fightach też się przygotowujemy do tego mentalnie mocno. To też jest stres, to też są nerwy, to też są przygotowania. No, też inwestujemy dużo jakby emocji w to wszystko, tak? Tym bardziej, że ten pojedynek z Gochą, on był od samego ogłoszenia aż do, że tak powiem, zabrania Gochy, tak, na komisariat, to było bardzo duży szum w internecie, bardzo, bardzo, naprawdę.
Ogromny.
I ja po prostu wiem, że wielu ludzi pisało do mnie, że oni jadą specjalnie na ten pojedynek, tak? I no oczywiście, że no na pewno nie w takiej skali dla mnie, ale dla Gochy.
Dla Gochy oczywiście.
No ale tak jak mówię, tak, wiem, że Gocha tam jeszcze 43 dni, tak, teraz jej zostało i jest właśnie plan, są takie rozmowy, żeby ta walka się odbyła w czerwcu, więc zobaczymy też, jak się Gocha będzie czuła, jak wyjdzie, tak.
Właśnie <clears throat> chciałem zapytać, czy będziesz monitorowała sytuację Gohy Magical.
Znaczy będę, tak, oczywiście będę w kontakcie z organizatorami federacji. Znaczy oczywiście ja już mówiłam, że ja pozostawiam to im, tak, jakby, ale to też nie jest tak, że mnie to nie interesuje, więc ja jakby też będę się dopytywała, jak to wygląda, jak Gocha się czuje i tak dalej.
Marianna, powiedz, skąd ta zmiana looku u ciebie? Tutaj widzę kurtka Pitbulla. Tak groźnie i sportowo się zrobiło. Już nie ma butów słynnych.
Wiesz co, bo chciałam po prostu tak coś innego, tak wiesz, po prostu pomyślałam sobie, że ile można tak w jednym. <laughs> Chciałam coś innego, chciałam, żeby było tak inaczej. Już nie chodzi tylko o same ubrania, tylko chodzi w ogóle o całokształt. No tak jak mówię, jest mi bardzo przykro i I nie wiem, no mogę od siebie to mogę powiedzieć, że po prostu to co się wydarzyło, to nie jest moja wina, że ja sama chciałam walczyć i uważam, że dużą odwagą się wykazałam, że byłam gotowa wyjść nawet do zmęczonej Lexy, bo zresztą sami widzieliście, jakie ona ma umiejętności, a wiecie, co ja <laughs> potrafię. I mówię, no z tego miejsca no, to mogę przeprosić po prostu, że tak się wydarzyło. Też jest mi przykro, tak samo jak wam, że nie mogłam się pożegnać, że nie mogliśmy właśnie porozmawiać, spotkać się i tak dalej, przybić piątki.
To chyba taki najbardziej intensywny czas w twoim życiu, co? Teraz te ostatnie tygodnie.
No bardzo tak, no ale teraz co, no zaraz na początku kwietnia idę do wojska, no, więc teraz do końca marca jeszcze mam trochę wolnego, potem idę do wojska. No i oczywiście cały czas te przygotowania będą trwały i zobaczymy, no będziemy monitorować sytuację, jak nie, no to będziemy zastanawiać się nad inną przeciwniczką.
Ja
Ale myślę, że wszyscy czekają na ten pojedynek jednak.
bym chciał zobaczyć konferencję twoją, Nike i jeszcze, Boże, jak się nazywa, Mai Staśko, o. Wasza trójka to jest, jesteście naprawdę tak polaryzującymi społeczność internetową kobietami, że konferencja w jakimkolwiek zestawieniu tutaj ciebie i Nike oraz Mai Staśko byłyby na pewno dużo bardziej interesujące.
No ale powiem ci, że taką walkę z Najką to bym wzięła.
Czy to jest oficjalne wyzwanie Nike do walki?
<laughs> Nie, no bo wiem, że ona tam nie chce, tak, ale
Oj, tam zaraz nie chcę. Może po prostu nie podpasowała jej przeciwniczka, bo nie dostała tak ciekawej oferty na przykład finansowo, która by jej spełniła jej oczekiwania.
może, nie wiem, nie wnikam, nie znam jej i tak dalej, ale gdybym miała taką propozycję, to bym wzięła tą walkę, no bo to chodzi też o to, że bo walka to jest jedno, ale drugą rzeczą są te konferencje właśnie, te rozmowy i to jest tak ciekawe, uważam, światopoglądowo w ogóle.
No to jest najważniejsza część. No dlatego mówię, że wasza trójka byłaby ciekawa.
Tak społecznie, tak po prostu, że można faktycznie tym ludziom coś pokazać, coś zaprezentować, to jest super, no.
No a wy miałyby się zaprezentować, także na pewno byłoby ciekawie, dlatego to...
Byłoby ciekawe, nie ma tutaj żadnej sztuczności, wiesz o co chodzi, jakichś takich, nie wiem, naciąganych konfliktów czy czegoś takiego, tak?
No i to na pewno nie byłyby wulgarne konferencje, tylko takie dosyć merytoryczne nawet można powiedzieć.
Tak, dokładnie. No, więc jakby coś, to ja jestem otwarta na walkę z Najką. A jeżeli chodzi jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, że wczoraj się spotkałam z Laluną i co? I przybiłyśmy sobie piątkę. Także chciałam jej podziękować z tego miejsca za wsparcie. No i też mam nadzieję, że... Kurczę, ja nigdy nie sądziłam, że ja to powiem, wiesz? Teraz naprawdę nigdy nie sądziłam, że ja to powiem, ale mam nadzieję, że uda nam się zrobić tą walkę.
Dawaj. Z Luną.
O proszę. Zobaczcie, jak free fighty czasami łączą, a nie dzielą.
Mam nadzieję, że to się nie odbije jakimś negatywnym echem, ale tak.
We wtorek będziesz u Kuby Wojewódzkiego, tam powiedziałeś, że wygrasz, czy że przegrasz walkę swoją? Czy nic nie powiedziałeś?
Wiesz co, nie wiem, czy mogę tak w sumie, to, czy to jest likowanie, to już chyba nie ma znaczenia. Tam powiedziałam, że przegram.
O, no widzisz, się nie spełniło.
No.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Cześć, kochani.